Przy budowie maszyn jednofunkcyjnych wszystko musi być na tip-top. Po pierwszych próbach okazało się, że niezbędne jest użycie kilku usprawnień. Na początku było domino, później doszły kolejne elementy. Najciekawsze jest to, że może się przydać dosłownie wszystko, co masz pod ręką. Zmieniasz swój tok myślenia, przedmioty nabierają nowego znaczenia.
Jakiś czas temu na własnej skórze przekonałem się, że zwykła kawa służy nie tylko do podkręcania koncentracji. Grunt to odpowiedni kształt kubka i gęstość kawy. Najlepsze jest, kiedy widzisz, jak z maźnięć i kółek zaczyna wyłaniać się coś, co ma ręce i nogi.
Z papieru można zrobić prawie wszystko, ale najwięcej satysfakcji dają czasochłonne modele. Każde zdjęcie musi być dokładne. Ale ostatecznie stwierdzasz, że małe samolociki to nie to. I robisz większy. Przy takich gabarytach no, trzeba zadbać o BHP. Ogólnie to niezła przygoda. I ten kontakt z naturą. Testy pokazały, że najlepszą stabilność daje gramatura 80. Odpowiednie ustawienie lotek, lekki wiatr i rzut modelem pod kątem 30 stopni powinien dać długi lot. Albo i nie. Pytacie, jak to się zaczęło? No, uczyłem się na egzaminy.
Sesja dopiero za 2 dni.
W sumie to siedziałem nad notatkami i tak jakoś wyszło. Co to jest?
No dwa.
No jak to dwa? No uwziął się.
No po prostu się uwziął.
Jak nic się uwziął.
Ja, ale dlaczego? Ej, wrzesień będzie znowu, no.
Albo do roboty.